Ja zaczęłam dopiero chodzić, jak miałam niecałe siedem lat skończone. Bałam się tylko tyle, że dostanę za małe mieszkanie, że nie będzie do mnie dostosowane, tak? Ale jak się dowiedziałam, że budują typowo dla osób niepełnosprawnych, to zdałam sobie sprawę, że jednak tej przestrzeni będzie więcej, a ja jej potrzebuję. Ma być winda duża, przede wszystkim duża przestrzeń.
Będziemy mieli swoje, nie będziemy musieli się martwić, czy z dnia na dzień po prostu znowu nie zostaniemy na lodzie, nie będziemy musieli szukać znowu kolejnego mieszkania i to będzie kolejna trauma po prostu dla dzieci. Znowu wyprowadzka i nie wiadomo, ile my tutaj będziemy.
Wychowałam się w domu dziecka tak naprawdę i nie stać nas, żeby wziąć kredyt i na przykład kupić sobie mieszkanie. Chcę, chcę dać, <laughs> nie mogę. Chcę dać wszystko najlepszego dla małego, nie? Chodzi tylko o małego. Żeby miał po prostu lepsze życie, nie?
Ojciec u mnie Polak, ale on teraz nie żyje. A mama Białorusinka. I ślub brali w kościele. Wszystko w tradycjach polskich było zrobione. U mnie mieszkanie, no, dwa tygodnie trwało to wszystko. Ja po prostu była w takim szoku. Ja tu, tutaj tańczyła w tym mieszkaniu, naprawdę.
Wcześniej mieszkaliśmy w kawalerce niespełna dwudziestosiedmiometrowej, gdzie no dla naszej trójki po trzech latach mieszkania zrobiło się już ciasno, gdzie zimą był problem z ogrzaniem mieszkania, gdzie toalety były na półpiętrach. Teraz obecnie nasz poziom życia i, i komfortu wzrósł stukrotnie co najmniej.
To było pomieszczenie ze strychu, gdzie właściciel pozwolił mi zrobić po prostu mieszkanie, nie? Czyli ogólnie powiem to tak, własnymi rękoma ze strychu zagospodarowałem takie małe mieszkanko dla, dla mnie i dla trójki dzieci.
Gdybyśmy dalej mieszkali w tej kawalerce trzydziestometrowej, no to myślę, że nie zdecydowalibyśmy się na drugie dziecko, bo tam dla jednego nie było miejsca, a co dopiero mówiąc o dwóch.
Dużym plusem jest to, że nie jestem obciążony kredytem, czyli jestem wolnym człowiekiem, mogę myśleć, wracając z powrotem do swojej firmy, że mogę inwestować lub zostawić na czarną godzinę, żeby ewentualnie ten kredyt gdzieś kiedyś dostać.
Pozostaje zawsze przywiązanie i ono będzie. Do szopy dojdę, ale z drzewem, wiaterkiem nie daję rady.
Dojdę do schodów i tak na tych poręczy się powieszę i muszę powietrze łapać. Jest mi ciężko wejść po tych schodach i do pieca dojść z wiaderkiem.
Ponieważ jestem wdową, no więc wiadomo, że nie mogę sobie pozwolić na to, żeby kupić mieszkanie za gotówkę. No jestem w takim wieku, że niestety kredytu już pewnie też w banku bym nie dostała, a jeśli to na pewno na jakiś tam krótki termin i, i, i raty byłyby zbyt wysokie na to, żebym je mogła płacić. Więc jak zadzwoniła pani do mnie, że mam to mieszkanie, to najpierw zaniemówiłam, potem zapytałam się, czy na pewno, czy jest pani pewna, a potem to się po prostu tak, tak ucieszyłam, że aż się rozpłakałam. <laughs>